Cześć, dzisiaj nagrywam co jem w ciągu dnia. Myślę, że to będzie raczej krótki filmik, także zaczynamy. Tak jak każdego dnia kawka z rana musi wjechać. Ja śniadanie jem zazwyczaj później, tak około może 10, 11, bo rano nie jestem głodna, ale taka jedna, dwie kawki z mlekiem z ekspresu wchodzą jak marzenie z rana. Czas na śniadanko, jest już dosyć późna godzina, bo jest po 12, no ale jakoś tak dopiero się wzięłam. W międzyczasie stwierdziłam, że może zacznę robić cynamonki, bo chodzą za mną już od jakiegoś czasu. I stwierdziłam, szukałam jakichś przepisów na internecie, ale nie, w sumie jedne kardamonki mi wpadły tak w oko, ale nie chce mi się tego robić osobno, więc pójdę na łatwiznę i spróbujemy tych cynamonek z Thermomixa. Sobie już wybrałam, tutaj jest na ile? Na 15 sztuk. To sporo. Rodzynki, masło, cukier, cynamon, mleko, drożdże, mąka, jajko. Ok, wszystko mam. Przygotowuję sobie i pokażę Wam albo w trakcie robienia, jak to wygląda, albo już efekt końcowy. Moje ciasto się wyrabia. Tutaj jest taki specjalny tryb. Podejrzymy. Tak to wygląda. Naszykowałam sobie szklane naczynia. W sumie nie wiem, w czym powinnam to upiec, no ale zobaczymy, jak tam dalej w instrukcjach będzie. Dobra, sprawdzamy, jak tam nasze ciasto na cynamon... O, chyba już chciało wyjść. Na cynamonki, czyli potrzebna jest mniej niż godzina. Okej. No dobra, to jedziemy dalej. Będę Was update'ować. Okej, na późne śniadanie, jak widać, wjeżdża zupa, która nie wygląda, ale naprawdę smakuje rewelacyjnie. Przynajmniej my uwielbiamy bardzo w domu zupę szczawiową z jajeczkiem, z makaronem. Pyszności. To już są jakby pozostałości z wczoraj. Zabieram się za jedzenie, życzę mi smacznego. Prostokąt to mi nie wyszedł <laughs> niestety i jakiś dziwny kształt. Tak, trzeba było zostawić tutaj margines ciasta, niby chyba, żeby lepiej się zlepiło. Ja już posmarowałam sobie tym nadzieniem wcześniej przygotowanym z masłem, cynamonem, cukrem, mieszanką piernikową. I teraz będę zawijała od tej strony brulonik, tak jak jest tutaj na instrukcji. Wyszły mi dwie takie blaszki, powiedzmy, bo wzięłam takie mniejsze. Już Wam oszczędziłam ten mój proces twórczy, bo ani to nie było miłe w oglądaniu, ani przyjemne, jak widzicie, bajzel pozostał. Także tak, teraz mam... A, wyszło mi około 18 tych cynamonek. Trochę więcej niż w przepisie, więc obstawiam, że zrobiłam za wąskie. Więc może coś pójść nie tak. Ale pierwszy raz, pierwsze koty za płoty, zobaczymy. Teraz przykrywam ściereczką kuchennym i jeszcze 15 minut ma postać do wyrośnięcia. W tym czasie nagrzeję sobie piekarnik do 200 stopni. <clears throat> Potem smarujemy jajkiem lekko te cynamonki, wrzucamy do piekarnika na 12-15 minut, jedna blaszka po drugiej.
Dam Wam znać, co wyjdzie. 15 minut minęło, teraz pora na posmarowanie jajem z góry. To też sobie roztrzepałam jedno jajko. Bierzemy i smarujemy delikatnie. W sumie to nie wiem, ile tego, też nie chcę, żeby to smakowało jak jajecznica. Boże, nie śmiejcie się ze mnie, jak gadam głupoty. Ale no. I pierwszy raz robię. <clears throat> Dobra, smaru, smaru. Dobra, to ja już Wam resztę może nie będę pokazywać, jak to smaruję. No bo nudy. Widzimy się za chwilę. Pewnie już z gotowymi cynamonkami. I tak <laughs> wyglądają moje pierwsze raz w życiu robione cynamonko, pierniko, nie wiadomo co. Tutaj jak widzicie trochę mi się przyjarały bardziej, bo trzymałam wyżej w piecu. To już postawiłam trochę niżej i całkiem sporo urosłem. No i <laughs> nie są to cynamonki osobno. Jedną to już spróbowałam, pyszka. I tak sobie trzeba odrywać. Na razie na świeżo są rewelacyjnie. Zobaczymy, co mój mąż powie. Ale no, pierwsze wrażenie, pyszka. Pyszka, pyszka. Polecam. Cynamonka numer 2 wjeżdża razem z resztką kawy i tak można pracować. Na obiad, w zasadzie na drugie danie, robimy smażoną cukinię. Nie będę gadała przez ten cały proces, po prostu przyspieszę Wam, jak to wygląda. Raczej każdy wie, o co chodzi.
That you can only in minutes make, while also keeping you really inspired to jumpstart your day. So let's get started with our